Dzień dobry kochani, witam Was w ten piękny wiosenny dzień. Jest wprawdzie -1, ale pogoda jest przepiękna, śpiewają ptaki, świeci słońce, więc naprawdę aż chce się żyć. To jest mój pierwszy dzień od 5 dni, kiedy wstałam bez bólu głowy. Dzisiaj mamy wtorek, a ja od praktycznie piątku zmagałam się z tak ogromnym bólem głowy, z którym się nigdy w życiu jeszcze nie spotkałam. Nic nie pomagało, więc 12. tydzień ciąży przywitaliśmy nowym objawem. Mam wszystkiego na ten ból głowy, wszystkiego, co mogło pomóc i co jest dozwolone w ciąży. Nic nie pomagało. W sobotę wzięłam w ciągu całego dnia 3 paracetamole, gdzie ja leków przeciwbólowych unikam i naprawdę jeżeli już biorę, to działa natychmiastowo i czasami wręcz pół tabletki paracetamolu ten ból niweluje, tutaj nie zadziałało nic. Tak naprawdę nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, czy to minęło, bo minęło. Pomogło zwiększenie ilości wody i prawdopodobnie ten ból był związany w <clears throat> pośredni bądź bezpośredni sposób z odwodnieniem. Mimo że ja staram się pić dużo, ale widocznie to było za mało, bo po wypiciu 1,5 litra wody ten ból zaczął troszeczkę się zmniejszać. Tak szybko jak do pracy pojechałam, tak szybko z niej wracam. Mój szef, jak mnie zobaczył, stwierdził, że powinnam jednak udać się do domu i odpocząć. Nawet za długo nie dyskutowałam, o ile głowa mnie boli trochę mniej, To niestety, ale po chwili chodzenia zaczęło mi się kręcić w głowie i w ogóle no czuję się po prostu kiepsko. Czuję się po prostu bardzo kiepsko. Także jadę jeszcze tylko do sklepu po coś do zjedzenia i wracam do domu, kładę się i mam nadzieję, że będzie lepiej. Jutro mam wolny dzień taki ustawowo, że tak powiem, więc mam nadzieję, że do czwartku już poczuję się lepiej i nabiorę trochę sił. No, koniec <laughs> pierwszego trymestru mnie nie oszczędza. Fakt, że nie wymiotuję, nie mam jakichś naprawdę bardzo uciążliwych mdłości, apetyt nawet troszeczkę wraca, ale ogólne samopoczucie oceniam na kiepskie. Także czekam na początek tego sławnego drugiego trymestru, kiedy będę tryskać energią i będę czuła się fantastycznie i będę dla Was nagrywać i będę częściej na moich mediach społecznościowych. Czekam na to z utęsknieniem, ale i tak stwierdzam, <laughs> że mnie ciąża bardzo łagodnie traktuje i nawet to, co teraz, to w porównaniu do tego, co niektóre z Was przeżywają bądź przeżywały, to nie jest tak bardzo uciążliwe, ale muszę przyznać, że tak jak nie miałam żadnych objawów i czułam się fantastycznie, to teraz czuję się po prostu dużo gorzej. A ja tak rzadko miewam takie stany obniżonej energii czy bólu głowy, że po prostu czuję się z tym bardzo dziwnie i źle. Bardzo proszę, zestaw jak nie powinna się odżywiać ciężarna, ale tutaj już w torebce jest zeszycik z pomiarami cukru, glukometr, także nie polecam Wam tego zestawu, szczególnie przy zagrożeniu cukrzycą ciążową, ale no cóż, cóż ja poradzę. Bardzo staram się jeść racjonalnie. O ile mięso jeszcze jako tako przemycam, to z warzywami mam dalej ogromny problem. Owoce super spoko, wszystkie jak najbardziej, ale to wiadomo cukier. A warzywa no po prostu rośnie mi w buzi. Sałata smakuje dla mnie jak trawa i nie jest wcale za dobrze, dlatego staram się przemycać jak mogę, ale no nie zawsze się to udaje.
No i dlatego czekam tak na moment, kiedy już mi miną jakiekolwiek takie dolegliwości związane z brakiem apetytu i tak dalej. I zobaczymy, bo zdaję sobie sprawę z tego, że moja dieta ostatnio jest fatalna. A jeszcze szybko wracając do tego zestawu, to żeby nie było, mi takie opakowanie ciastek starcza na pół roku i nie zjem jego łapczywie naraz, po prostu mam ochotę na coś z czekoladą. I prawdopodobnie skończy się na tym, że zjem jedno ciastko i mi wystarczy, ale dla mnie jest to nowość, ponieważ ja wcześniej w ogóle nie jadłam praktycznie słodkiego. I ja wiem, że ja w ogóle jego jeść nie powinnam. Jeżeli już, to lepiej owoce, ale o ile to nie nazwałabym tego jakimiś specjalnie zachciankami ciążowymi, to po prostu czasami mam na coś ochotę i póki jeszcze nie padł wyrok cukrzyca ciążowa, to trochę naginam te normy. Poza tym ja mam te cukry całkowicie przyzwoite. Fakt, że cały czas biorę metforminę i ona tak naprawdę dużo reguluje, to po posiłkach i na czczo ten cukier jest całkiem fajny. Dlatego jeszcze tak bardzo nie panikuję mimo tej mojej niesubordynacji dietowej, ale wiem, że dla Mańka lepiej byłoby zastąpić czekoladkę warzywkami. Więc dzisiaj będziemy robić podejście do brokuła. Ja mam nadzieję, że moje dziecko będzie jadło warzywa. Mimo tego, że matka jest taka niesubordynowana. I mimo mojego fatalnego samopoczucia, to wyniki mam jak komandos. Morfologia jest perfekcyjna. Tarczyca, wyniki tarczycy są takie, że nigdy przed ciążą nie miałam takowych. Zarówno TSH, jak i FT3, FT4 są no, idealne po prostu. No, lepszych wyników ja nawet nie mogłam sobie wymarzyć. Więc tak naprawdę moje złe samopoczucie wynika prawdopodobnie z tego, <laughs> że jestem w ciąży i nic na to nie wpływa. Ciśnienie również mam idealne. Zarówno u położnej było ono w normie, jak i mierzyłam sobie w domu, kiedy zaczęła mi ta głowa boleć, więc tak naprawdę nie można się do niczego przyczepić. No i tyle, no.
Po prostu, no, trzeba to przetrwać i już. Dobra, dotarłam do domu. Idę się przebrać w jedyne słuszne ubranie, czyli dres. Wskakuję pod koc, biorę kakałko i będę nabierać sił. Miałam Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Rozmawiałam z moim lekarzem a propos odstawienia progesteronu, ponieważ to już tak się zbliża ta granica. I Prolutex będziemy odstawiać po zakończonym 12 tygodniu ciąży, czyli za półtora tygodnia. Dzisiaj mamy 11 tydzień ciąży i drugi albo trzeci dzień. A według lekarzy liczymy zakończony tydzień ciąży, czyli po zakończonym 12 tygodniu odstawiamy zastrzyki z Prolutexu. Dufaston i Lutinus będę brała troszeczkę dłużej i jeżeli nie będzie mnie bolał brzuch, nie będzie żadnych skurczy, to swobodnie Dufaston odstawimy pod koniec 14 tygodnia ciąży. No i będziemy to obserwować. Kleksanę biorę w dalszym ciągu, zmniejszyliśmy tylko dawkę do 0,4 i no, mam nadzieję, że odstawienie tego progesteronu pójdzie gładko. No i z leków zostaje mi jeszcze metformina wtedy. No i oczywiście leki na tarczycę, no ale to, że tak powiem, <laughs> jest już wpisane w mój urok i tak zostanie. Także pomału zaczynamy już schodzić z tych leków, które były w pierwszym trymestrze niezbędne. Mnie tak naprawdę brzuch nie boli, nic mi się nie dzieje, więc mam nadzieję, że tak pozostanie. I ten progesteron zacznie być, że tak powiem, gładziutko produkowany przez łożysko i nie będzie żadnych ekscesów. Także ja się chyba dzisiaj z Wami żegnam. To będzie chyba taki krótki vlog dzisiejszy z takich aktualizacji, co u mnie. Za tydzień równo mamy badania prenatalne, genetyczne, więc zobaczymy, co tam u Mańka słychać na USG. I tyle. Widzicie, już się zasapałam samym gadaniem. Uroki, uroki ciąży. Nie wiem, czy dzisiaj będę, czy dzisiaj to już na pewno nie będę nagrywać, bo już nie będę mieć na to sił, ale czy będę łączyć ten vlog z jakimś <laughs> innym vlogiem, to jest teraz sprawa, że tak powiem, otwarta. A u mnie też ostatnio brak sił i motywacji do tego, żeby w ogóle cokolwiek montować. Czeka jeszcze jeden film do zmontowania, który całe szczęście pewnie już widzieliście, jak oglądacie to. Więc taka ja się zrobiłam rozlazła strasznie. No ale musicie mi wybaczyć i być cierpliwymi. Takie są uroki pierwszego trymestru. Dobra, już nie przedłużam, idę, kładę się i nabieram sił.